Dlaczego mój miecz jest złoty? Bo to ewolucja. A co to ewolucja?
Zaraz, co się dzieje?
Stać! <laughs> Zaraz, to zły robot. Tak. Oddawaj ci miecz. Nigdy. A, ups. <laughs> A, a, pff, pff, o. Ha, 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 ha. Mam wreszcie miecz. A, pff, o, teraz cię zniszczę. Nie, nie. Wow, koniu, ty... Ewoluowałem. I to właśnie ewolucja. A, pła. Odrzuć miecz. Ech, no dobra. Ale jeszcze się spotkamy. Pff, gdzie on jest? Nieważne. Ważne, że odzyskaliśmy miecz. <laughs> Dziękuję bardzo ci.